Bolesność w ostrodze piętowej to bardzo częsta dolegliwość charakteryzująca się silnym bólem w stopie. Mięśnie wyciągają przyczep kostny, co powoduje wysunięcie kości, która uciska na pozostałe tkanki. Aby sobie z tym poradzić, wykonaj to ćwiczenie. Usiądź na krześle, ustaw nogę w odwiedzeniu w rotacji zewnętrznej. Staw kolanowy powinien być zgięty, a stopa ułożona na udzie drugiej nogi. W pierwszej kolejności wykonaj masaż mięśni trójgłowych łydki, aby je wydłużyć. dwie trzy godziny przed masażem łydki możesz zastosować maść na przykurcz mięśni. Masaż możesz wykonać w ten sposób lub ruchem naprzemiennym. Następnie wykonaj masaż poprzeczny stopy od pięty w kierunku palców na tyle mocno, żeby mięsień poczuł bodziec. Naciągnij stopę i łydkę, przytrzymaj tę pozycję przez dziesięć sekund, po czym rozluźnij kończynę od palców. Powtórz to ćwiczenie dziesięć razy.